Siema, z tej strony Pitzo, New Boogie Down School, Keep It Funky, K B C. Rozpoczynamy przygodę z poppingiem, to jest Popping Zone, czyli strefa poppingu. Lekcja numer jeden. Przede wszystkim czym jest popping? Popping jest to taniec z użyciem kluczowego ruchu, którym jest pop, czyli rytmiczne spięcie mięśni. Mamy poszczególne sekwencje, poszczególne partie. Mamy szyję, czyli neck pop, mamy ręce, czyli arm pop, mamy klatkę, czyli chest pop i mamy nogi, leg pop. Podstawą jest opanowanie wszystkich sekwencji, wszystkich części naszego ciała. Najlepiej, jeśli umiemy kontrolować te części osobno, wszystkie razem, bądź w poszczególnych kombinacjach. Przede wszystkim czym jest pop? Tak jak już powiedziałem, jest to spięcie mięśni poszczególnych sekwencji, poszczególnych mięśni, jeśli chodzi o, o nasze ręce. Na samym początku warto unikać kilku błędów, które mogą nam się niefortunnie w nasze ciało wbić, stanowiąc bardzo niekorzystny nawyk, więc na samym początku, kiedy uczymy się popa, nie zaczynamy od tego. Never. Nie zaczynamy od tego. Okay? Staramy się wyegzekwować w naszym, w naszych kończynach, zaczynając od rąk, bo chyba jest to naj, najprostsze takie, najbardziej podstawowe do ogarnięcia, wyegzekwowanie tego ruchu, czyli spięcie naszych mięśni. Ja osobiście, chociaż jest to moja prywatna rozkminka, proponuję uzyskiwać efekt tego spięcia mięśni przez szukanie go w gwałtownym, rytmicznym spięciu chociażby dłoni. Tak jakbyśmy trzymali sobie w naszych dłoniach jakieś urządzenie, które chcemy gwałtownie ścisnąć. Wówczas spięcie naszych mięśni odbija się tutaj w naszych bicepsach. Oczywiście stopniowo staramy się wyeliminować ten ruch rąk i sprawić, żeby nasz pop był tylko i wyłącznie w naszych mięśniach. Bardzo trudno jest dla osób zupełnie początkujących wyłapać ten ruch bez spoilerów tego typu. Ale nie róbcie tego, bo nabawicie się niezdrowych nawyków, próbujcie tego popa szukać. Niech on będzie na początek skromny, ale niech on będzie w mięśniach. Przede wszystkim musimy wyjaśnić sobie jedno.
Czym jest sam popping? Popping możemy rozumieć niejako dwojako. Po pierwsze, popping jest to taniec w takim najbardziej oldschoolowym, rdzennym znaczeniu, czyli poruszanie się do funkowej muzyki z funkową flawą, z użyciem właśnie tego, tego kluczowego ruchu, którym jest właśnie pop. Wszystkie rzeczy, o których z pewnością być może bądź niekoniecznie, ale może słyszeliście, typu, typu waving, typu boogaloo, typu robot, tak, dime stopping, tutting, puppet, scarecrow. To są wszystko różne style, które pochodzą niejako z tych terenów. To jest wszystko historia West Coast, historia zachodniego wybrzeża. Te style yy, to są odrębne bajki. Każdy z tych stylów ma swoją historię, ma swoje miejsca yy, i w pewnym momencie popping niejako zaadoptował wszystkie te style taneczne, tworząc niejako taki jakby parasol, stąd to określenie umbrella. Dlatego nikogo nie dziwi, jak dzisiaj popper obok tego podstawowego ruchu używa wszystkich innych rzeczy, o których powiedzą inni w kolejnych tutorialach. Natomiast chciałem się skupić właśnie jeszcze raz na tym samym popie. Jeśli chcemy skoncentrować się na tym pierwszym, najbardziej rdzennym tłumaczeniu słowa popping, musimy pamiętać o trzech rzeczach. Pierwsza sprawa to jest właśnie ten pop. Szukamy tej tajemniczej istoty w naszym ciele, która wprawia nas w ten specyficzny vibe. Jeśli nauczymy się tego popa, ludzie będą zadawać pytanie, jak on to robi, co się dzieje z jego ciałem, że to jego ciało tak specyficznie pulsuje. Tworzymy niejako właśnie ten elektryczny, nieco robotyczny, kosmiczny efekt. Kolejną rzeczą, musimy nauczyć się robić te popy w różnych pozycjach. Więc szukamy, kombinujemy. Ile jest tych pozycji? Jedyną granicą jest wasza wyobraźnia. Są pewne podstawowe pozycje i tutaj możemy od razu powiedzieć o czymś takim jak Fresno Routine. Fresno Routine jest to nic innego jak poczynając od popa, szukając prostych pozycji na początek takich, może takich, może takich, może takich, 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 jakich chcecie. I tu pozostaje element trzeci. Bardzo, bardzo ważny. Nie możemy zapominać o tym, że popping to nie jest sztuka cyrkowa, tylko jest to taniec. A nie ma tańca bez specyficznego feelingu, bez groove'u, bez bounce'u. Bardzo często słyszeliście pewnie to pojęcie bounce, ale jeśli mówimy o funku, a popping ma swoje korzenie, w swoim rodowodzie ma właśnie funk, musimy pamiętać o muzyce, o groovie. I w ten sposób mamy trzy rzeczy, które stanowią nam jakby trzon tego najbardziej rdzennego rozumienia słowa popping. Czyli pop jako bezwzględnie podstawowy budulec tego tańca, pose, Czyli pozycja i groove. Mając te trzy rzeczy, możemy sobie zatańczyć Fresno Routine. Wszystko się zaczyna od Keep on Rockin', jak rapował Tupac i z wtórowanym śpiewem Rogera. Mamy rock. Mamy pozycję. Tak jakbyśmy bounsowali sobie na imprezie, po prostu. I całość zespala ten kluczowy ruch, czyli pop. Dzięki temu osiągamy pierwszy podstawowy poppingowy ruch, którym najczęściej się rozgrzewamy, który możemy sobie tańczyć wszędzie, na imprezie, w kole. Jest to właśnie Fresno Routine. Do tego dochodzi timing. Co to jest timing? Liczenie, rozliczanie. Mogę tańczyć raz, dwa, raz, dwa, raz, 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 dwa. Bądź raz, raz, dwa, dwa. Raz, raz, dwa, dwa. Do tego dochodzą pozycje. Raz, raz, dwa, dwa. Raz, raz, dwa, dwa. I tak dalej. Tak jak powiedziałem, granica jest tu. W waszej wyobraźni, w waszej głowie. Kiedy opanujemy Fresno Routine w stopniu podstawowym, kiedy pobawimy się pozycjami, można powiedzieć, jesteśmy już na pierwszej, skróconej nieco, ale prostej drodze do poppingowego freestyle. Mamy muzykę, mamy pozycję, mamy pop i szukanie różnych kombinacji umożliwia nam najprostszy poppingowy freestyle. Do tego dochodzą później twisty, flexy i tak dalej. O tym również z pewnością dowiecie się w kolejnych lekcjach. Kiedy poczujemy, że w naszym ciele ten pop zaczyna już, zaczyna już iskrzyć, musimy poszukać kolejnych sekwencji. Z doświadczenia wiem, najtrudniejszy pop, czyli neck pop. Najtrudniejszy do opanowania. Wydawałoby się, że ta partia naszego ciała jest najmniej posłuszna, najbardziej krnąbrna. I jeśli chcemy opanować neck pop, czyli pop szyją, musimy na początek poszukać naszych mięśni. Tutaj, przy zgięciu naszej głowy, przy przekręcaniu, czujemy obok kręgów, wszystkich tutaj czujemy nasze mięśnie. To one właśnie muszą podlegać właśnie temu spięciu, żeby stworzyć neck pop. Teraz uwaga, nie robimy neck popa gardłem.
Nie robimy czegoś takiego. Ja, robiąc neck pop, wciąż z wami rozmawiam. Mówię do was, co znaczy, że nie absorbuję swojego gardła. Ja używam mięśni w szyi. Mogę zmieniać, mogę przekręcać i tak dalej. Mogę przy tym swobodnie mówić, swobodnie rozmawiać. Czyli szukamy tych sekwencji, tych partii naszej szyi i próbujemy przez jakby lekkie cofnięcie szyi zablokować ten ruch. Tak jakbyśmy chcieli cofnąć naszą głowę, ale w pewnym momencie kluczowym blokujemy ten ruch, uzyskując właśnie to spięcie. Powiecie mi, no ładnie, pięknie, wszystko brzmi prosto. Nie, to nie jest proste. To wymaga praktyki, to wymaga naprawdę nie godzin, to wymaga miesięcy pracy, żebyśmy to opanowali. Schodząc niżej, idziemy do naszej klatki. Chest. Centrum. Tutaj tą częścią robimy neck pop. I kolejna bardzo ważna uwaga. Nie robimy czegoś takiego, ok? Chest pop, tak jak powiedziałem, jest pop, nie jerk, nie szarpnięcie, pop, ok? Ja akurat robię sobie świetne ćwiczenie. Opieram się jakąś powierzchnię płaską, gdzie obie łopatki przylegają do powierzchni płaskiej. Dzięki temu mogę robić pop. Jeśli, co jest błędem technicznym, cofam moje ramiona, taki byłby efekt, ok? Moje plecy są spokojne. Ja nie robię tego popa plecami. Nie robię tego, nie robię kaczuszek. Robię tego popa klatką. Można innym, innej drogi jeszcze poszukać. To jest tak jak taka pompka, tak jakbyśmy wciskając przeponę sprawiali, że podnosi nam się ten właśnie odcinek. Na zasadzie tak jak mamy balona, jak go ściskamy w jednym punkcie, w tym punkcie on nam się wybrzusza. Czyli tu mamy ten neck pop. O arm pop. O tym już powiedzieliśmy. I zostaje mega ważny odcinek nogi. Jak szukać popa w nogach? Można by powiedzieć pokrótce, przez lekkie cofnięcie nogi w tył, ale na litość nie tak. Po pierwsze, nie wygląda to dobrze. Po drugie, możecie sobie zrobić krzywdę, a to jest nasze ciało, trzeba o nie dbać, więc nie wywalamy przeprostów, tylko staramy się tą energię skoncentrować w dół. Jest tak, jakbyśmy pod piętą mieli powiedzmy taką wbitą do połowy pineskę i chcielibyśmy bardzo mocnym, dynamicznym ruchem tą pineskę naszą piętą wbić. Dzięki temu uzyskujemy właśnie efekt popa. Pytanie, czy tylko do tyłu? Poniekąd, jeśli mówimy o technice opartej, wywodzącej się bezpośrednio z funku, Wynika to naturalnie z rockingu. Byłoby bez sensu, jeśli mamy naturalny groove oparty na rockingu i robienie kolan do środka. Byłoby to nienaturalne. Poza tym boogaloo naturalnie rozciąga nasze pozycje na zewnątrz. Inaczej niż w boppingu, bopping tak, czy animation, czy robot. Wtedy kolanami możemy schodzić w dół, ale to jest inna historia, o tym dowiecie się również na kolejnych lekcjach. Przechodzimy do konkretów. Mamy popy, mamy pozycję, mamy funk. Co możemy sobie zrobić? Możemy sobie zrobić kilka pozycji. Mogę zrobić sobie jako punkt wyjściowy Fresno, Fresno, pozycja. Czyli pum, pum, pum. Tak? Czyli dwie, dwa ruchy robię. Do przodu, do przodu, przekręcam. Jako druga pozycja mogę lekko zmienić poziom. Na przykład podnieść sobie nogę, cofnąć tą pozycję, przekręcić i zrobić ruch, który się nazywa walkout. Walk i out. Jeden z bardzo charakterystycznych, mocnych poppingowych kroków i przy okazji pozycji. Jeśli widzicie zdjęcia dobrych O Gs typu Popping Pete, często możecie zobaczyć ich w pozycjach tego typu, tak? Jest to charakterystyczna funkowa pozycja i dbajmy o to, zatrzymajmy się przez chwilę, popatrzmy, czy, czy wyglądamy funky. Tak raczej nie wyglądacie funky. Tak raczej nie wyglądacie funky. Tak raczej nie wyglądacie funky. Być może tak wyglądacie funky. Ok? Walkout. Więc lecimy. Z Fresno. Pu, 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 pu. Walkout. Do tego wszystkiego moglibyśmy sobie dołożyć na przykład twistoflexy, nekoflexy, masterflexy. Ale muszę zostawić coś moim ziomom do wytłumaczenia, więc przejdziemy sobie jeszcze raz tą sekwencję. Pam, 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 pam. Peace.